Drugi w kwalifikacjach do piątkowego konkursu 40. Myślę, że lepiej skacze w konkursach niż w kwalifikacjach. Niech trzymajmy się tego. Maciek w Wiśle 25, w Ruce 18. No teraz przydałoby się 126 metrów, żeby Polak znów prowadził w tym konkursie. I to był dobry skok Maćka. I to był dobry skok. To było na pewno ponad 120 metrów. Komputer wyliczył, że potrzebował 126,5, aby wyprzedzić Piusa Paszkę. Skoczył o metr bliżej, 125,5. Będzie miał odjętych 9,9 punktu za wiatr. Sędziowie niemal zgodni co do tego, że skok należy ocenić na 18 punktów. Jest w tej chwili trzeci, a więc tuż za Jakubem Wolnym. <laughs> Mamy zatem na tym chwilowym podium i Jakuba
5 punktów za obniżoną platformę startową. To wszystko jednak powoduje.
144,8 punktu.
No i oby w podobnych warunkach mógł skakać Dawid Kubacki. Na razie widzimy ten wiatr niesprzyjający, wiejący z tyłu. Czeka więc z zapaleniem światła Borek Sedlak. Dawid Kubacki wczoraj najlepszy z Polaków na miejscu piątym. Znakomity drugi skok pozwolił mu awansować już w okolice podium. To jego najwyższa lokata w historii startów tutaj właśnie na tym obiekcie. Był 11. przed rokiem. W 2014 roku miał tutaj problem. Zaliczył upadek, ale na szczęście nic groźnego się nie stało. No i jest zielone światło. A zatem popatrzmy na skok kolejnego z Polaków. Dawid Kubacki już zbliża się do progu. Dobra prędkość przy tej czwartej platformie. Położył się na nartach, szukał tego wiatru, szukał noszenia, ale widzieliśmy, gdzie przesunęła się ta zielona linia. W tych warunkach, w których skakał Polak, musiałby gdzieś chyba w okolicach rekordu obiektu lądować, aby objąć prowadzenie. No a on wylądował na 125 metrze. Będziemy go dzisiaj oglądać raz jeszcze w serii finałowej, która miejmy nadzieję się odbędzie, bo widzimy, że ten konkurs loteryjny z przerwami. Dawid Kubacki 110,7 punktu jest na miejscu 14.
Jakub Wolny ósmy, dziewiąty Maciek Kot, 14. Dawid Kubacki, Piotrek Żyła poza 30, Kamil Stoch zasiadł właśnie na belce startowej. Wczoraj dobre skoki, dziewiąta pozycja. W drugiej serii naprawdę bardzo dobre, ale i ten w pierwszej, tylko że nie trafił na dobre warunki. Jak będzie teraz? Nasz trzykrotny mistrz olimpijski musiałby teraz skoczyć ponad 140 metrów. Nisko nad zeskokiem, ale wykorzystał chyba do maksimum warunki, które panowały. Wiało mu pod narty z siłą 1,12 m. Nie, mniej, mniej. Komputer <laughs> później pokazał inną wartość, 80, a więc niewielkie odjęcie, ale też odległość 122 metry. 122 metry to oczywiście za mało, by być w czołówce. Jest 11. Będziemy oglądali go zatem ponownie. Jakub Wolny.